Idąc ścieżką prawdy. Babilon.
על פני כדור הארץ הזה יש הרבה מקומות,
Na tej planecie Ziemia istnieje wiele krajów i narodów,
הרבה עמים. כולנו באנו ממקום אחד, מכאן, שנקרא בבל.
ale wszyscy wyszliśmy z jednego miejsca. Stąd. Nazywa się ono Babilon.
היינו פעם במקום אחד, כולנו יחד, והתפזרנו משם על פני כל הכדור הארץ.
Kiedyś żyliśmy tam wszyscy razem i stamtąd rozproszyliśmy się po całym świecie.
היום אנחנו הרבה מאוד, 7 מיליארד אנשים, ולא מבינים אחד את השני.
Dzisiaj jest nas bardzo dużo. 7 miliardów ludzi, którzy się nie rozumieją.
אבל אנחנו חייבים
W każdym razie powinniśmy sobie uświadomić, że wszyscy jesteśmy jedną rodziną, że cała nasza planeta Ziemia jest jednym wspólnym domem, a wszyscy jesteśmy związani ze sobą.
בכל זאת להכיר בזה שאנחנו משפחה אחת, שכל הכדור הארץ שלנו זה מקום אחד, שאנחנו תלויים יחד, ולמרות שאנחנו התרחקנו ממקום יציאתנו מבבל, אנחנו בעצם נמצאים על פני מקום הקטן מאוד.
I mimo że oddaliliśmy się od tego miejsca, z którego wyszliśmy, od starożytnego Babilonu, nadal istniejemy na bardzo małej planecie.
המדע, המחקר, הטבע, היום מגלה לנו עד כמה שאנחנו תלויים זה בזה.
Dziś i badania naukowe, i sama natura odkrywa nam, jak bardzo jesteśmy zależni od siebie.
עד כמה שאנחנו בהחלט על גלגלי שיניים שמסובבים זה את זה בהחלט גמור.
Jak koła zębate w jednym mechanizmie. Bezwarunkowo sobą kręcimy.
ואם אני עושה איזושהי פעולה, אז אני בזה גורם ששני יעשה פעולה אחרת.
I jeśli wykonuję jakąś czynność, to tym zmuszam kogoś innego do wykonania innej pracy.
וכך לכולם, כל אחד יכול להכיר את כל המערכת הזאת.
I tak każdy z nas wpływa na pozostałych. A uświadomienie sobie tego całego systemu daje nam możliwość osiągnięcia prawidłowej więzi między nami.
זה בשבילנו בעצם ההזדמנות להגיע לחיבור הנכון בינינו, כך שכל אחד ירגיש את עצמו בעולם הבטוח, בעולם הטוב.
Tak, aby każdy poczuł siebie w bezpiecznym, dobrym świecie. Nie patrz na powierzchowność odbitą w lustrze, ale odkryj wewnętrzne piękno w sercu. Baal HaSulam, owoce mądrości.
וההפך, עד כמה שאנחנו לא נרצה להכיר זה את זה, אנחנו נגיע למצב שאנחנו נזלזל, נרצה לשחוט זה את זה באגו שלנו המתגבר, ואז העולם שלנו הוא בהחלט מוכן יכול להגיע למלחמת העולם.
I odwrotnie, jeśli nie chcemy zrozumieć naszej zależności od siebie, to zaczniemy się lekceważyć i w swoim rosnącym egoizmie zapragniemy zniszczyć siebie nawzajem. I wtedy nasz świat naprawdę może dojść do trzeciej wojny światowej, najstraszniejszej ze wszystkich.
Jesteśmy tutaj, w tym małym, znikomym miejscu, prawie niezauważalnym na globusie nazwanym Izrael.
בזמן שאנחנו נמצאים כאן במקום קטן שלא רואים אותו כאן, שנקרא ישראל, ואנחנו מכאן משדרים את החוכמת הקבלה לכל העולם, פתאום מגיע לנו מדרום קוריאה, או מסינגפור, או מאפריקה, או
I stąd przekazujemy naukę kabały całemu światu. Otrzymujemy wiele telefonów z Korei Południowej, Singapuru, Afryki czy Ameryki Południowej, Chile, Urugwaju, Paragwaju, Brazylii, Argentyny, Meksyku, Kanady, Ameryki, Europy i Rosji.
מדרום אמריקה, צ'ילי, אורוגוואי, פרגוואי, ברזיל, ארגנטינה, מקסיקו, קנדה ואמריקה מגיעים אלינו, וגם כן מאירופה ודאי ומרוסיה, המון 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 טלפונים ששואלים אותנו אנשים על השאלות, איך אנחנו יכולים להתקשר, איך אנחנו יכולים בחיבור שלנו להגיע לאותה השלמות שהיא בעצם נמצאת רק בחיבור בינינו בנשמה אחת.
Wiele nowych telefonów. Ludzie pytają nas, jak możemy skontaktować się z wami, jak możemy przyłączyć się do was, osiągnąć doskonałość. Przecież ona objawia się tylko w połączeniu między nami, w jednej duszy. Jedność społeczeństwa powinna stać się źródłem sukcesu i szczęścia. Baal HaSulam, wolna wola.
אני משתוקק לראות קבוצות שמכסות כל כדור הארץ וכל האנושות בכל העולם, היא מתחילה להבין דרך חוכמת הקבלה כוח הזה שעוקף כל כדור הארץ, סובב אותו, פועל עליו ורוצה לקחת את כל האנושות ולהעלות אותה למימד הרוחני.
Bardzo chciałbym zobaczyć, jak nasze grupy pokrywają cały świat. I cała ludzkość na całym świecie za pomocą nauki kabały zaczyna rozumieć tę siłę, która otula całą naszą planetę, otacza ją, wpływa na nią, chce wziąć całą ludzkość i podnieść ją w duchowy wymiar.
את הדברים האלה הם בכוחנו לעשות.
Jest w naszej mocy dokonać tego.
ואני בטוח שנגיע לזה
Jestem pewien, że osiągniemy to za pomocą tych sił, które teraz otwierają się nam w każdym kraju i na całym świecie.
שעכשיו מתגלים לנו בכל מדינה ובכל העולם.